Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kochani, jedno ćwiczenie na biodra. Niezwykle skuteczne. Jakiś czas temu Igor pokazywał swoje ulubione, a to jest moje ulubione. Robię je przed wstaniem z łóżka. Możecie sobie też zrobić na plaży, jak tak sobie leżycie wakacyjnie. Słuchajcie, zakładamy nogę na nogę. To już relaksuje. I teraz ta noga, która jest na górze, idzie do podłogi. Ciągnie za sobą tamtą nogę, która jest pod nią. Staramy się dotknąć kolanem do ziemi. Łopatki są przyklejone do podłogi i patrzymy się w przeciwną stronę.
Aż mi brzuch wyszedł.
To tak cudownie rozciąga lędźwiowy odcinek kręgosłupa oraz tutaj tę kość biodrowo-krzyżową, która czasem boli po nocy na niewygodnym materacu. I wracamy powoli. I druga strona. Noga na nogę. I schodzimy.
Kolano w lewo, głowa w prawo.
I trwamy tak dziesięć piętnaście sekund. To jest niezwykle przyjemne, relaksujące i naprawdę doskonale rozciąga. Jak nie możecie zasnąć, to możecie to sobie zrobić też przed snem.
Starajcie się przytrzymać, tak żeby poczuć błogosławieństwo w plecach. Inaczej tego nazwać nie mogę.
Kochani, wspaniałego dnia, dużo radości.
Trzymajcie się. Ciao.